Stoję na balkonie i chciałabym powiedzieć, żebyście zawsze robili w Sylwestra to, co naprawdę chcecie, to, czego naprawdę chcecie, to, czego naprawdę potrzebujecie, to, co wam zawsze głęboko w duszy gra. Bo to jest najistotniejsze. Nie to, co społeczeństwo wymaga. Nie to, co konwenanse wymagają, bądź zaproszenia, od których nie możecie się wymigać. Zawsze szczerze ze swoim sercem i zawsze szczerze ze sobą samym. I wtedy naprawdę wejdziecie, wkroczycie w ten rok z taką obfitością i darem i radością, że myślę, że zapamiętacie taki dzień na długo. Może nawet przez cały rok będziecie pamiętać, żeby właśnie tak się świetnie przez cały rok bawić i odczuwać tak wszystko. I przyrodę, bo i ten deszcz, i wiatr, i mgłę za oknem, wszystko. I siebie, czuć też swoje ciało. I nagrodzić się, bo ja zaraz zjem pyszny bigos od mamy. <laughs> Już się grzeje. Tymczasem dla wszystkich, którzy to, tego słuchają, oglądają, nie wiem, czytają, czy, czy, czy podejrzewają, że, że gdzieś to tam w eterze jest, to pamiętajcie, że wszystkiego najlepszego na cały dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Wszystkiego dobrego. I wszystkiego, co tam sobie marzycie, co jest oczywiście zgodne z, z jakimś etosem i nie szkodzi drugiemu człowiekowi, to niech się spełnia. Żebyście byli takimi promykami wszyscy chodzącymi i, i dającymi też dobro dla innych, żeby to społeczeństwo i żebyśmy my wszyscy też się stali takimi fajnymi ludźmi. I dzięki temu będzie nam łatwiej przeżyć tą taksometrię i robotyzację. Tymczasem optymistycznie kończę i lecę na bigos świąteczny.
Pozdrawiam. Pięknie rozpadał się deszcz, a ja po północy wyszłam, tak za pięć północ na dach. Tam było mnóstwo ludzi, a potem poszli. Zrobiłam świetny trening, a potem przebiegłam się dookoła trasy S osiem. I chyba bym zaliczyła to do jednych z lepszych sylwestrów. Bale, srale, tańce, teatry, opery, posiadówki, prywatki. Jednak sport tego dnia. Zawsze w sylwestra czułam się jakaś taka niedorobiona, jakby mi brakowało mi właśnie jakiegoś wysiłku. Wcześniej dużo. I teraz sobie zrobiłam. Jestem cała przemoczona aż do bielizny. Ach, cieknie po twarzy mi woda. Ale wiecie, co czuję? Obłędne szczęście. Dziękuję. A, no i pięknie, bo jest pierwsza siedemnaście, ja wracam. I fajerwerki jeszcze strzelają pod domem. A, gdzieś tam za trasy, ale pięknie wyglądają. Po prostu jakby dla mnie. Brawo, przybiegłaś. <laughs> Takie podziękowanie za słuszną drogę i słuszny wybór. Bo miałam trochę decyzji wyjazdowych. Mogłam też sama coś zrobić. Jednak uznałam, że tak będzie fajnie. No i jest. Super. Dziękuję.